Właśnie szybko. Woźna będzie za kilka minut.
Ha! Mamy panią!
Oj, Jezu, to wy. A po co ta latarka? Przecież jeszcze jest dzień.
Dla dramatycznego efektu? Nie interesuj się! Niech pani gada, po co pani nasze sprawdziany i dlaczego sprzedaje je pani dyrektorowi za doti donaty.
No dobrze, macie mnie. Zaraz wam wszystko wyjaśnię.
Nie. Pani pozwoli, że ja to zrobię.
Pan dyrektor?
To prawda, skupuję wasze sprawdziany od pani woźnej za donaty. Ale mam ku temu ważny powód.
Niby jaki?
Muszę je wszystkie poprawiać.
Że co?
Że niby co?
Wasze sprawdziany, a dokładnie ich oceny, idą potem do ministerstwa. Sprawa czysto statystyczna. Z tych ocen jest wystawiana później średnia uczniów w danej szkole. I tak się składa, że w naszej jest jedna z gorszych. Dlatego poprawiam wasze sprawdziany, żebyśmy nie byli na końcu listy.
No ale po co te wszystkie donaty, pani Basiu?
Ja zbieram je dla was.
Dla nas?
Chciałam uzbierać czterysta trzydzieści sześć, po jednym dla każdego ucznia i rozdać wam na święto woźnej.
Ojej, jakie to słodkie. Ja w ogóle nie wiedziałem, że taki dzień istnieje.
To bardzo miłe.
Chyba nie muszę mówić, że nigdy niczego nie widzieliście, nie słyszeliście i ogólnie niczego nie wiecie.
No, patrząc na nasze sprawdziany, to by się nawet zgadzało.
Bardzo śmieszne. Pani Barbaro, proszę ich odprowadzić przed szkołę i kupić ich milczenie paroma donatami.
Dziwna była ta przygoda.
O, ale nie będę tego drążył. Ważne, że na koniec jest donat. I jest git.
Jak widać, niektóre historie mają bardzo wyrafinowany i słodki finisz. Dokładnie tak jak donaty od Dooti. Dajcie znać w komentarzu, który smak Dooti Donuts lubicie najbardziej.